Z miejsca chciałbym wam wszystkim bardzo podziękować za tak pozytywny odzew pod moim pierwszym filmikiem. Ja wiem, że to nie są jakieś wielkie liczby, no ale ja spodziewałem się, że na pierwszy rzut po miesiącu może będę miał jakieś ze 100 wyświetleń i z parę lajków, no ale okazuje się, że te liczby są trochę większe. I dobrze pamiętam też, co wam obiecałem, mianowicie będzie 10 lajków, będzie rozbieranie pada. Ale zanim przejdziemy do naszych czynności rozbiórkowo-konserwacyjnych, jedna informacja. Otóż moje filmiki, bo mam w planach dość sporo filmików, będą powstawały długo, bo pracuję, bo mam córeczkę i żonę i też im poświęcam czas i staram się pisać i montować, kiedy tylko mogę. Następny filmik będzie o Xbox Classic i miałem szczerą nadzieję, że pojawi się już w czerwcu, pod koniec czerwca, ale no niestety, zważywszy na to, że ta konsola, jak sami się przekonacie w przyszłości, sprawiła mi trochę problemów, no to powstawanie samego odcinka się przedłuży. Ale obiecuję wam, że naprawdę warto będzie czekać. I jeszcze jedno. Biorąc pod uwagę, jakie fajne komentarze zostawialiście mi pod filmikiem, to a propos każdego krótszego filmiku, który będę robił a propos rozbierania padów, albo może jakichś szybkich ciekawostek, jeszcze nie wiem sam, będę wrzucał najfajniejszy komentarz. Może to być pytanie, może to być, nie wiem, jakaś konstruktywna krytyka tego, co robię. Cokolwiek napiszecie, jeżeli mi się spodoba, w jakiś sposób się wyróżni, to ja go pokażę w filmiku i się do niego ustosunkuję. I z tego miejsca chciałbym bardzo gorąco pozdrowić Kolko wzajemnej adoracji. Dzięki mordo, nie zmienię się, ale czy tego wszyscy chcecie, czy nie, mikrofon zmienię. No dobra, koniec tego sentymentalnego pierdolenia, bierzemy się za robotę. Będąc szczerym, czyszczenie konsoli po zakupie to tam chuj. Generalnie możecie, a nawet powinniście to zrobić, bo możecie przypadkiem odkryć, że na przykład, nie wiem, konsola jest rozjebana, ale ogólnie nie musicie. Zasada ta nijak ma się do pada. Pady czyścimy zawsze. Koniec. Widzicie te wspaniałe pomarańczowo-sino-szaro-bure kreski? To jest Gamer Juice, czyli syf z rąk, który odkłada się na łączeniu obudowy. Gwarantuję wam, że absolutnie każdy pad, jaki kupicie z Olxa czy innego Allegro, będzie ujebany z syfem 5 pokoleń, więc na pytanie, czy mi się chce?
Tak.
Dobrze.
Tak kurwa, chce mi się. Na początek wywalamy koszyczek z bateriami. Pamiętacie, jak wspominałem, że musicie mieć zestaw końcówek taki jak ja mam? No, to teraz wiecie czemu. Pady od 360 używają takich torksów z cycem. Zwykłymi gwiazdkami tego nie zrobicie, nie ma opcji. Musicie mieć po prostu taki z dołkiem i chuj. Jak już to wiecie, to możecie wykręcać śruby albo zamówić zestaw końcówek i kurwa czekać. I przy wykręcaniu pamiętajcie, że jest jeszcze jedna śruba schowana. Jeżeli wasz pad nie był wcześniej otwierany, to będzie ona schowana w tym oto miejscu pod naklejeczką. No dobra, wszystkie śruby out, to teraz możecie rozmatrioszyć pada. Widzicie tę listewkę na dole? Bo ja jej nie chcę widzieć. Wyciągnij ją, to wtedy będziesz mógł wyciągnąć PCB. Musicie chwilę popracować z PCB, no ale nie powinno być to jakoś specjalnie uciążliwe. Szczególnie zwróćcie uwagę na to badziewie od baterii. Najlepiej gnoja przycisnąć i przepchnąć przez szczelinę, ciągnąc delikatnie za PCB. Okej, wszystko rozłożone. Czas na mycie. W tym celu potrzebujesz. Nie no, kurwa stary. Chyba sam powinieneś wiedzieć, co jest potrzebne do mycia, no. Tylko zalej tą wodę jakimś płynem do zmywania, cokolwiek się nada. Płyn do mycia naczyń, mydło, szampon, co tam chcesz. Nie no, żartowałem, płyn do mycia naczyń. Okej, to teraz możesz szorować jak małego w samotny wieczór. Dobra, zanim zaczniesz składać, suszenie. Nie spiesz się. Zostaw to na kilka godzin w spokoju na ręczniku. Niech to sobie podeschnie. Niemniej, jeżeli bardzo ci spieszno i masz drugiego pada do rozjebania, to możesz wziąć ręcznik papierowy i bardzo, bardzo dokładnie usunąć wodę z każdego zakamarka. I teraz, moi kochani, najlepsza część. Składanie. Łapiemy za PCB, wkładamy na miejsce wraz z silniczkami i zakładamy listewkę, której nie chciałem wcześniej widzieć. Teraz w przednim panelu wkładamy wszystkie guziory. Nie da się tego zjebać. Małomieńcy przewidzieli, że ktoś będzie grzebał, więc każdy guzior ma swój kształt, tak abyś nie pomylił ich miejsc. A, no i pamiętaj, żeby nałożyć gumę na guziory i tym samym możemy już składać cały pierdolnik do kupy. To jest moment, mój drogi, który może bardzo mocno poddać w wątpliwość twoje zdolności manualne i skutecznie przetestować twoją cierpliwość. Skręcaj czym prędzej, zanim się znowu rozpadnie i ucieknie. A, i od razu sprawdź, czy działa, jak już złożysz. Gratulacje! Właśnie skutecznie wyczyściłeś pada i tym samym cały zestaw.